No i tak, mam trzy rowery, no i przyszedł czas na kupno bagażnika na hak, właśnie na trzy rowery. Wiadomo, mamy marki Thule, ale cóż, tutaj chodziło o budżet, ale bezpieczny budżet. Przeglądałem internet w poszukiwaniu takiego bagażnika i takiego rozwiązania. Udało mi się znaleźć pewien bagażnik w pewnym mocowaniu firmy LEHMANN, Mercury, który tak naprawdę, o czym powiem w końcówce filmu, jest produkowany chyba przez jedną firmę w Chinach i tylko brandowany różnymi markami, różnymi nazwami. Bardzo fajny bagażnik, stosunkowo lekki, profile moim zdaniem wytrzymałe. Do bagażnika dodana jest instrukcja, bardzo czytelna, klarowna. Nie ma tylko jednej rzeczy, montaż dwóch blaszek, ale każdy się domyśli, gdzie trzeba je zainstalować. Dość prosta sprawa. Tutaj już widzicie bagażnik po zmontowaniu. Nie ma jeszcze świateł. Widzicie system montowania. Tutaj właśnie teraz wkładam kluczyk, który umożliwia otwarcie, poluzowanie. Tutaj widzicie, jak zakłada się to na kulę, na hak. Jest tam też taka śruba, którą należy wyregulować, żeby prawidłowo dociskała bagażnik do haka. Teraz zamontuję ją w takim standardowym, fabrycznym ustawieniu i zobaczycie, co się stanie. Dość łatwo się zakłada. No ale zobaczcie teraz, mogę ruszać tym na wszystkie strony. Tak to nie powinno wyglądać. Po prostu jest to niebezpieczne i trzeba to poprawić. Tu jeszcze raz pokazuję. Macie dokładnie wyrysowane, jak się dokręca, jak poluzowuje tą śrubę. Bardzo proste, intuicyjne, wymaga tylko prób. Już zrobiłem próby, mam ustawione, dokręciłem tą śrubę. Tutaj należy ją jeszcze raz, przypomnę, włożyć. Zakładamy w ten sposób. Dociskamy. I teraz Zamkniemy sobie, zablokujemy. No i zobaczcie, już teraz nie porusza się. To oczywiście ruszam całym samochodem, no to jest normalne. Bagażnik troszeczkę wystaje do góry. Producent daje dwa kluczyki do zamka. Także mamy zapasowy oraz 6 do mocowania rowerów. Ja już to stestowałem i powiem od razu, jest 6 takich samych kluczyków. Jednym kluczykiem można otworzyć i zamykać wszystkie trzy zamki. Więc no nie wiem, czy to jest dobre, ale jest ich 6. Tak prezentuje się akurat na sceniku. Tutaj są mocowania na koła. Mamy takie zaczepy. Zobaczcie, kurczę, coś tu. Moment. Chyba nie pomyślałem. O właśnie. Dość prosty jednak. Jedna śruba, którą odkręcamy, żeby przesuwać właśnie po takiej szczelinie. Powiem szczerze, że jest to dość proste. Nie wiem, czy łatwe w ustawieniu przy kole, ale łatwe do przesunięcia. Same profile są wytrzymałe. Teraz może coś na temat opuszczania, bo jest to uchylny bagażnik. Tu jest patent w tym miejscu. Czy on jest dobry, nie wiem, gdyż będzie przeszkadzało przy okazji, kiedy rowery tu będą. No, w innych widziałem w tym miejscu, co było wygodne, a jak widać jest stabilnie, naprawdę jest ok. Standardowo mamy dostępną 13-pinową wtyczkę. Można kupić na tej samej aukcji tej samej firmy, gdzie kupowałem przejściówkę na 7 pinów. Jest to wygodne, jakiś duży koszt, około 30 zł. Więc jak ktoś, tak jak ja, ma 7-pinowe, no to sobie to może zakupić i zamontować. Dobra, teraz to próbuję skręcić. Teraz jak to? Aha, tutaj są jakieś takie... Można to lekko wkręcić. No jest. Ok.
Dobra, jest gotowe. Jak widzicie, po podłączeniu lampy działają awaryjne w samochodzie i w przyczepie. Teraz mamy stop włączony, puszczony, lewy migacz, prawy migacz. No naprawdę działa to fajnie. Mały problem, nie działają mi światła przeciwmgielne. Tu jest jakiś błąd w podłączeniu. U mnie w sceniku miałem problem z światłem przeciwmgielnym. Coś tutaj mi nie łączy, muszę to jeszcze rozwiązać. Nie wiem, dlaczego nie świeci. Zarówno i w samochodzie, jak i w bagażniku. No a teraz pokażę, jak się to puszcza. Mam już zamontowane 3 rowery. Trzeba to opuścić w dół, przytrzymać. Niestety opiera się to w moim przypadku o kostkę. Nie wiem, dlaczego nie ma blokady i wędruje aż do samego dołu, ale moment. Trochę się obawiam o te plastikowe lampy, ale to się trzyma. Trzyma się, jest ok. Więc mamy ten pochył. On może nie jest idealny, cena do jakości. No ale na pewno istotne jest to, że w czasie jakiegoś wypadu czy podróży po prostu mogę dostać się do bagażnika. Scenik ma dość nisko tą klapę, zobaczcie, to bez problemu się podnosi do góry, omija rowery. Mały przejazd z rowerami, test po zapięciu, 3 rowery, wszystkie ważą grubo ponad 45 kg. Tutaj będę trochę przyspieszał obraz, żeby was nie zamęczyć przejazdem. Gdzieś tam pewno zauważycie, że lata prędkościomierz z roweru, bo po prostu przerabiałem w rowerze coś i zapomniałem go przywiesić. Po prostu masakra jakaś. Będzie dyndał przez cały film. Ale wracając do rowerów. Jest tu rower, który waży 15,5 kg, 16 kg i 17,8 kg. Sumując, no, przekraczają 45 kg dopuszczalnej wagi, która jest dedykowana dla tego bagażnika, ale muszę wam powiedzieć, że mimo poruszania się na boki, to naprawdę sobie świetnie radzi. Kurczę, no powiem, jestem mega zaskoczony. Droga szutrowa, trochę wybojów na drodze asfaltowej i to naprawdę no, działa, tak? Nic nie odpadło, mimo że nie ukrywam, że dla mnie jest to pierwszy przejazd z takim bagażnikiem i no, serce na ramieniu.
Ale słuchajcie, no daje radę. Tutaj przejazd był z prędkością od 40 do 50 km w tym miejscu na godzinę, więc nie było jakiejś dużej prędkości. Tutaj taki kawałek przez taką no, przejazdówkę między taką szutrową drogą a dzielnicą, gdzie mieszkam, jest taki przejazd przez las dość wyboisty i specjalnie też przejeżdżam tym miejscem, żeby no bujało tymi rowerami na każdą stronę. No chcę zobaczyć, czy coś się stanie przy takich powiedzmy ruchach na boki, lekko przeciążony, bo 3 kg bagażnik z małym nadatkiem, więc no kurczę, strach jest przed pierwszą podróżą, ale generalnie powiem wam szczerze, nic się nie wypina, ani się nie wypięło. Wiem, że to wygląda no koszmarnie, bo buja się w każdą stronę, ale jest ok. Tutaj wam podaję nazwy firm, które również sprzedają ten bagażnik, czy marek, pod którym można ten bagażnik kupić, czy to dla czterech, czy dla trzech rowerów. Na końcówce zobaczycie przejazd drogą z prędkością 70 km na godzinę, też przyspieszony. Tak mniej więcej to wygląda. Rowery nie spadły. To jest clue. Bagażnik jak najbardziej spełnił swoje oczekiwania w teście. Zobaczymy, jak będzie przy faktycznej podróży, ale tak jest mega ok. No i na koniec pamiętajcie, aby takich bagażników zawsze używać z głową, czyli właściwa prędkość dostosowana do tego, że mamy ze sobą no jednak pewien ciężar. Pamiętajcie, że też od Was zależy bezpieczeństwo, czyli właściwe ustawienie docisku do kuli. Nie bagatelizujcie tego. To naprawdę jest bezpieczeństwo Wasze i innych na drodze. Mam nadzieję, że to było pomocne i komuś się ten filmik przyda. Pozdrawiam.